Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj bardzo świątecznie. E, nagrywam to nagranie i jest autentycznie dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia, tak, dwudziestego trzeciego grudnia. E, jeżeli jesteś <laughs> moim subskrybentem albo moją subskrybentką od samego początku, to wiesz, że stuknęło nam trzy lata. <laughs> Taki, wiecie, trzylatek już naprawdę dużo potrafi. Jak sobie wrócisz, chociażby z ciekawości do mojego pierwszego nagrania, oj, to zobaczysz, jak wiele się zmieniło. E, pokój co prawda ten sam, <laughs> otoczenie może kilka rzeczy się zmieniło, natomiast um, i ja, i Ty jesteśmy już osobami zupełnie innymi, myślącymi na zupełnie innym poziomie, funkcjonującym na innym poziomie i ja jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo dumna. A wiem, że ta podróż, którą prowadzisz ze mną razem i ja z Tobą, jest bardzo rozwijająca, jest bardzo konstruktywna i bardzo twórcza. Dlatego też na samym początku tego dzisiejszego bardzo krótkiego nagrania chciałabym poinformować Cię o pewnej niespodziance, która czeka nas już w, no myślę, że już w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie to niewielka albo i wielka <laughs> zmiana na, właśnie na kanale tutaj na YouTube. E, mam nadzieję, że ona Ci się spodoba, nie wniesie jakiegoś tam zamieszania do Twojej przestrzeni e, i będzie dla Ciebie taka mm, no bardzo pozytywna, wnosząca taką jasność i klarowność w to, co dzieje się tutaj na kanale e, i taka, no myślę, że to jest takie, wiecie, sto procent perfect match po prostu ja i, ja i to, co się zmieni. Oczywiście na jakości nie tracimy, nie tracimy na e, formie prowadzenia tego kanału. Zmieni się tylko jedna mała rzecz, ale poczekajmy do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z tą właśnie zmianą. Co ja chciałabym jeszcze dzisiaj powiedzieć? Na kanale pojawił się dzisiaj też, zanim ten film opublikowałam, pojawił się już filmik, gdzie dokładnie w tym samym miejscu, dokładnie kilkanaście, niż kilkadziesiąt minut temu losowałam i wylosowałam, co prawda miały być trzy, ale wypadły cztery karteczki, cztery osoby, które wzięły udział w ankiecie, o wypełnienie której, do wypełnienia której tak naprawdę zachęcałam Was przez ostatnie tygodnie na różnych mediach społecznościowych. Ta ankieta dalej jest jakby, że tak powiem, aktywna, natomiast teraz już po prostu nie będzie można akurat w tej chwili zdobywać nagród i brać udziału w losowaniu.
Ten link do tej ankiety, gdzie będziesz mogła zadać, mógł zadać mi pytanie, powiedzieć, co byś chciała, chciał, żebym zmieniła może na kanale, żebym <clears throat> albo napisała mi, jak, napisał, jaki temat chcesz, ok? Jaki temat chcesz, żebym poruszyła na, tutaj właśnie podczas naszych spotkań, podczas naszych rozmów, to właśnie tam, biorąc udział w tej ankiecie, wypełniając ją, będziesz mógł i będziesz mogła właśnie to wszystko tam zawrzeć. To jest oczywiście bezpłatne, jest to totalnie anonimowe i jest to też dla mnie bardzo pomocne i mam nadzieję, że dla Ciebie, <laughs> dla Ciebie również. Link do tej ankiety znajdziesz w tej zakładce społeczności, dobrze? Tam, gdzie jest nazwa społeczność. I to tyle tytułem wstępu. A już dzisiaj przechodzę do szybkiego, takiego krótkiego tematu, który y, oczywiście również został mi zainspirowany właśnie przez jedną z osób, która wypełniła ową ankietę. Więc zobaczcie, działam bardzo szybko. To już drugi temat, który właśnie z tej ankiety jest przeze mnie realizowany. Cóż to za temat? Temat dotyczy świąt. Dotyczy tego, jak zachować się przy świątecznym stole i um, ja bym w ogóle zadała sobie takie pytanie, wiecie, czy w ogóle siadać przy tym świątecznym stole? <laughs> E, temat jest dosyć, znowu jak zwykle, wiecie, drażliwy, e, bo y, dotyka wielu, wielu różnych sfer, bo dotyka, y, wiecie, tej naszej, naszej, y, niektórych osób tradycji, tak, wiary również, tak, ale dotyka też właśnie tych naszych takich e, najbardziej mm, trudnych relacji, czyli relacji z rodziną. W pracy to wiecie jeszcze jako tako, tak, ale te relacje z rodziną, nawet jeżeli są odsunięte, my jesteśmy na przykład odsunięci od naszej rodziny gdzieś tam na jakiś czas, no to w te święta dochodzi do takiej konfrontacji, tak? Dochodzi do konfrontacji i niekoniecznie wszyscy mamy ochotę się spotkać z kimś i jeszcze nie daj Panie Boże go uścisnąć albo po- powiedzieć z serca, serca, szczerze kilka dobrych słów. Um, ja zastanawiałam się, jak Wam mam to powiedzieć po prostu. <laughs> To powiem to tak po prostu. Odpowiedz sobie dzisiaj na to, jakie są Twoje wartości. Czy Twoją e, wartością jest uczestnictwo w takich świątecznych obchodach, na przykład Wigilii, która jest taka, wiecie, no taka bardzo, e, no bardzo ma takie podłoże religijne, tak, katolickie. I jeżeli jest to Twoja wartość, no to zastanów się, czy e, czasem mm, po prostu nie lepiej wziąć udział w takim spotkaniu, niż zaprzeczać mm, samemu, samej sobie, prawda? Więc to jest pierwsza, pierwsza rzecz. Jeżeli to nie jest Twoja nadrzędna wartość, bo e, nie wiem, po prostu nie kultywujesz tego święta, masz je za przeproszeniem gdzieś, to w ogóle nie jest twoja bajka, ty w ogóle nie rozumiesz tego, o co w tym wszystkim chodzi, to zastanów, to odpowiedz sobie na to pytanie, czy ty w ogóle musisz tam iść do kogoś, czy ty musisz spędzać tą Wigilię, tak? Bo jeżeli nie, no to tego nie rób, <laughs> prawda? Nam się czasami tak wydaje, że my mamy tylko, że my jesteśmy zmuszeni, bo ktoś nas zaprosił, bo my mm, czujemy się jacyś, nie wiem, albo my czujemy się zobowiązani zorganizować na przykład Wigilię, albo zaprosić kogoś na święta, nie wiem, bo jakaś rodzina z zagranicy przyjechała, czy nie wiem, ktoś tam został sam, a my tej osoby nie lubimy, to czujemy się zobowiązani do tego, żeby posadzić tą osobę przy stole, zorganizować, zaprosić, jeszcze prezent dać. Wcale tak nie musi być. My do niczego nie jesteśmy zmuszeni. Zawsze kiedy twoje, ale to twoje serce buntuje się przeciwko czemuś, mówi, ja tego nie chcę, ja będę w tym nieszczery, nieszczera, nieuczciwy, nieuczciwa, to tego po prostu nie rób, tak? Ale jest tu, jak to zwykle, ze mną, kochani, z psychobiologiem i po prostu, <laughs> wiecie, poszukiwaczem e, i grzebaczem w ludzkich umysłach, sercach i duszach. Jest jeszcze też taka, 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 taka zajawka, gdzie warto by było zapytać, czy ty naprawdę tak czujesz, czy to tylko e, tożsamość, z którą się sklejasz, którą jest ego, ono tak mówi, a nie pójdę, a nie dam, a nie zrobię, a po co, a on mi to, a ona mi tamto. I ja mam teraz, i co? I ja mam nagle teraz siąść przy stole, ja mam tej osobie wybaczyć i co, może jeszcze się mam uśmiechać, dobrze bawić. Jeżeli takie coś czujesz, takie coś, taki głos w twojej głowie jest, taki, wiecie, taki niskowibracyjny, taki chęt, chętny do zemsty, taki chętny do y, odegrania się, tak, że jak ja tam nie pójdę, to ja zwyciężę i to będzie dla mnie najlepsze, co mogę zrobić i ta osoba wtedy będzie cierpieć i ja wygram. To wtedy trzeba się zastanowić, co możesz z tym zrobić, bo to przemawia przez ciebie urażone ego. Czyli była jakaś sytuacja między wami, która was poróżniła, e, może nie było tam e, przeproszenia, na które czekasz, a może ty kogoś nie przeprosiłeś, tak? Jest tam jakaś zadra emocjonalna, tam jest jakaś taka, wiecie, ciężka, gęsta energia, która e, teraz decyduje za ciebie, tak? I jeżeli nie zdążysz po, po, wiecie, po prostu poukładać sobie tego w środku, to też uważam, że nie ma sensu iść na takie spotkanie, nie ma sensu spotykać się z kimś, dlatego że będzie z tego dym. Najprawdopodobniej ta energia wybuchnie, bo ona lubi, bo ego lubi wybuchać, ono lubi znajdować taki pokarm właśnie w kłótni, właśnie w niskiej wibracji, właśnie w wpędzaniu siebie w jakieś wracanie do przeszłości, analizowanie czegoś, a nie ma tak to zrobić przy świątecznym stole, przy wszystkich, prawda? Więc dobrze zastanów się, czy właśnie e, taka energia też tobą nie kieruje, ok? No i jeśli już ustalisz swoje wartości, jeżeli już odpowiesz sobie na pytanie, dlaczego ja nie chcę tak naprawdę, ale tak naprawdę nie chcę się z kimś spotykać, to dopiero wtedy podejmij decyzję. I kochani, ja Was uczę, wielokrotnie uczę, mówię, powtarzam, sama sobie <laughs> również to powtarzam, bo też ciągle całym, jakby uczę się, życie jest moją nauką, że yy, mamy postępować tak, jak czujemy, tak? Czyli nie robić nic na siłę, nie yy, robić komuś dobrze, nie układać się pod kogoś, tylko dlatego, że ktoś tak chce, ktoś nam tak kazał, bo tradycja tak każe. To jest bardzo y, trudna decyzja, to jest bardzo trudna decyzja, to jest bardzo y, taka chwila, powiedziałabym, e, dla odważnych, tak? Jeżeli ty czujesz, że ty nie chcesz, że to jest przeciwko tobie, że to nie jest zgodne z tobą, to te pierwsze twoje odmowy, to te, te pierwsze twoje kroki w swoją drogę, y, kiedy ty chcesz kroczyć według swoich zasad, według swoich reguł, to te pierwsze kroki będą dla tych osób bardzo bolesne, a może będą do końca ich życia bardzo bolesne. Pytanie też, wiesz, jak ty to załatwisz, tak? Czy ty po prostu um, przedstawisz to w spokoju, że wiecie co, ja, ja, ja tego nie czuję, ja tego nie chcę. Ja czuję się, jakbym oszukiwał siebie, was, kogoś. To, to jeżeli to przedstawisz w ten sposób i te osoby tego nie zrozumieją, to może już nigdy tego nie zrozumieją i nie ma co czekać tutaj na to. Ale jeżeli, wiesz, przedstawisz to w ten sposób, a weźcie się wszyscy odwalcie i tak dalej, no to, no to, <laughs> to nie szukaj tutaj jakiegoś super ekstra fajnego zrozumienia z drugiej strony, prawda? Więc też to trzeba załatwić w zgodzie z sercem. I wiecie, z taką empatią, z taką serdecznością, a nie z jakimś hejtem i nienawiścią, bo to zupełnie mm, zmienia <laughs> i nastawienie innych i, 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 i twoje podejście do tej sprawy, potem roztrząsanie tego być może w jakiejś, e, wiesz, niedalekiej przyszłości będziesz to roztrząsał, że a mogłem tak, mogłam tak i tak dalej. Więc temat jest, <clears throat> wiem, że bardzo wrażliwy, bardzo drażliwy, Ale ja wierzę, że po konfrontacji jakby z, z samym sobą tak naprawdę, to Ty jesteś w stanie podjąć bardzo dobrą decyzję, tak? Jeśli to jest decyzja oparta o Twoje serce, to choćby tysiąc osób powiedziało, że jesteś wariatem, kretyną, idio- kretynem, idiotą i w ogóle co Ty robisz, że Ty występujesz przeciwko rodzinie, jaki Ty jesteś, nie wiem, aspołeczny, a rodzinny, to Twoja decyzja, ta, ta Twój stabil, on Cię uratuje. I on powie, dobra, słuchajcie, okej, ja to rozumiem. Ja to rozumiem, że Wy tak macie, ale ja mam tak. I nie będziesz miał do siebie żadnych wyrzutów sumienia, żadnego żalu i tak dalej. Jest też taka grupa osób, które <clears throat> boją się skonfrontować, boją się usiąść przy jednym stole z osobą, z którą miały zatarg w tym roku, w tamtym roku, e, której dawno nie widziały, z którą mm, teoretycznie gdzieś tam w, w sobie pogodziły się z tą sytuacją, wybaczyły sobie, wybaczyły jej, ale przychodzi ten moment, yy, wiecie, zobaczenia siebie przy stole, porozmawiania po tej długiej przerwie. I ja też byłam kiedyś w takiej sytuacji, nie tylko przy okazji świąt, ale też właśnie po takiej dłuższym braku kontaktu. Ostatnie spotkanie było bardzo takie nieprzyjemne i było to dla mnie bardzo stresujące wyzwanie. Natomiast wiem, że takie testy, takie próby wszechświat nam robi i to jest takie, wiecie, sprawdzam Cię. Sprawdzam Cię, jak Ty sobie poradziłeś i poradziłaś. Czy Ty na pewno wybaczyłaś? Czy Ty na pewno wybaczyłeś? Czy Ty masz tą sprawę załatwioną? Więc nie warto czasami chować głowy w piasek, bo to jest Twoja próba bohatera. To jest Twój sprawdzian. I albo wyjdziesz z niego cało, zwycięstw-, zwycięsko, tak? Albo <laughs> pokażę Ci to, że jeszcze coś tam jest do zrobienia. To też jest cenna wskazówka, prawda? Jeżeli pojawi się jakiś dym, pojawi się jakaś, wiecie, zatar-, za-, zatarg jakiś, pojawi się jakaś uszczypliwość, to ty sobie to tylko zanotuj w swojej głowie, nie reaguj, tak? Bo, bo reagując, yy, wchodzisz w walkę, tracisz swoją energię. Bądź uważny, bądź jak taki obserwator bardziej, niż osoba, która wchodzi w reakcję. To nie o to chodzi. Bądź obserwatorem. Zapamiętaj to sobie, co to za słowa cię zraniły. Kiedy może powstrzymywałeś głos, bo chciałeś coś powiedzieć, a i kiedy ciało ci powie, że ty powstrzymujesz coś.
A chcesz powiedzieć swoją prawdę, kiedy kaszlesz, tak? To jest bardzo ciekawe, bo podczas takich spotkań wigilijnych czy świątecznych, <clears throat> jeżeli osoby nie są chore, tak, a gdzieś nagle, wiesz, jest jakaś dyskusja i jest ktoś zakaszle, to możesz mieć pewność, że ta osoba powstrzymała swoje słowa e, i po prostu, tak samo jak czkawka, to, to, to podobnie działa, że ty powstrzymujesz swoje słowa, nie, bo, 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 bo akurat nie chcesz tego w tym momencie powiedzieć, bo ugryzłeś się, ugryzłaś się w cudzysłowie w język, prawda? Więc mm, to są takie wskazówki, które myślę, że myślę, że na dzisiaj wystarczą. I chyba na każde inne święta wystarczą, chyba że w przyszłym roku coś nowego mi się odkryje. Także ustal swoje wartości, usiądź sam ze sobą w ciszy i w spokoju. Co jest z tobą zgodne? Kiedy oddajesz energię ego, które jest twoją fałszywą tożsamością i które mówi nie, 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 bo ja nie, bo ja im zrobię na złość, to wtedy nie idź tą drogą, ok, bo to jest zły doradca. Jeżeli miałeś z kimś zatarg, <laughs> czy miałaś, to potraktuj spotkanie świątecznej, wigilijne jako taką próbę bohatera, jako próbę, jako test, czy tobie uda się wznieść się ponad tą sytuację. A jeżeli pojawią się sytuacje trudne, jakieś takie, wiecie, podbramkowe, to pamiętaj, bądź bardziej obserwatorem, nie bądź osobą reaktywną, tak? Eee, nawet jeśli ktoś, wiesz, nadepnie ci na odcisk, to po prostu wycofaj się, nie? Wycofaj się i załatw tą sprawę później. W swoim głębi, w swojej głębi, w swoim sercu, tak? Bo tak tylko ego będzie, wiecie, to jest kłótnia, to jest bycie w głębokiej nieświadomości. A jesteś na moim kanale, to nie możesz żyć długo w głębokiej nieświadomości, bo to ci będzie bardzo bolało po prostu, bo to rodzi negatywne energie i negatywne emocje. Więc wychodzimy z takiej sytuacji, możemy nawet wyjść grzecznie z takiego spotkania. To też jest rozwiązanie, prawda? To też jest rozwiązanie. Możemy przyjść na godzinę. Nikt nam nie każe tam siedzieć do pasterki i jeszcze iść na pasterkę z kimś tam, albo przez dwa, święt, przez dwa dni świąt siedzieć u, u jakiejś cioci, albo chodzić po domach. Nikt nam tego nie każe robić. Pamiętajcie, nikt nam tego nie każe robić. Wszystko w zgodzie z Twoją wewnętrzną prawdą, ok? <laughs> Ja wiem, że niekiedy ona jest dla innych trudna, ale powolutku, powolutku przyzwyczają się. Przyzwyczają się do Twoich zmian, a jeśli się nie przyzwyczają, no to, no to trudno. No to tak, tak po prostu to musi wyglądać.
Rodzina jest ważna. Kontakt z rodziną jest bardzo ważny, bo ludzie obcy przychodzą i odchodzą. Związki się niektóre rozsypują, a gdzieś ta rodzina jednak jest tą naszą taką bazą, tą naszą opoką. Natomiast mam też tą świadomość taką z pracy z Wami, tą świadomość terapeutyczną, że my z rodziną jesteśmy czasami bardzo uwikłani, uzależnieni wręcz w takich bardzo niedobrych relacjach. I mam tą świadomość, dlatego Wam ją przekazuję, że czasami warto jest z kimś przeciąć totalnie więzy. Nawet te takie fizyczne, nie tylko energetyczne. Nie widywać się, nie spotykać, bo są osoby, które żerują na Twojej energii, są osoby, które już się nigdy nie zmienią. Natomiast Ty jako osoba wzrastająca w świadomości możesz to zobaczyć, możesz to zauważyć z perspektywy już tej starszej osoby, dorosłej osoby, tak? I to od Ciebie zależy, czy Ty dasz się po prostu tej osobie wykorzystywać. Niestety też tak to może wyglądać. Dlatego czasami y, rozłączenie się, y, brak kontaktu jest jedną z najlepszych strategii y, ob-, takich jakby obronnych dla Ciebie po prostu. To przykre w kontekście patrzenia na więzy rodzinne, ale niekiedy konieczne, <laughs> niekiedy konieczne. Są takie osoby, są, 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 wiem, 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 rozmawiam z Wami. Są takie osoby i mm, nie wszystkie relacje da się tak pięknie, ładnie wyczyścić i naprawić. Tego też jestem świadoma. Ale kończąc to dzisiejsze spotkanie, życzę Ci <clears throat> wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo radości, dużo e, takich e, chwil świadomości, dużo chwil, kiedy Ty rozumiesz siebie, kiedy Ty poznajesz siebie, kiedy Ty stajesz w swojej prawdzie, kiedy Ty być może poprzez wejście w swój mrok odnajdujesz tam swoje światło. Żyj w szczęściu, żyj w zdrowiu, doświadczaj miłości, doświadczaj radości, czyli jednocześnie stań się radością, stań się miłością, stań się swoim najlepszym przyjacielem. Tak, żebyś Ty potem mógł i mogła doświadczać tego samego po prostu w, swojej, w swoim otoczeniu, żeby to się odbiło od, od granic wszechświata i wróciło do Ciebie. To, czym Ty rezonujesz, to do Ciebie wraca. Dlatego też ja wysyłam Ci moc miłości, moc spełnienia marzeń, Twoich najskrytszych, tych prosto z Twojego serca. Oczywiście, że wiecie, bardzo dużo fajnych prezentów. <laughs> Czemu nie? Ta materia też musi, musi zaistnieć jakby w tym świecie. Wzrostu, wzrostu, wzrostu świadomości.
I wszystkiego tego, co najpiękniejsze. Naprawdę, z całego serca Wam życzę, dziękując jednocześnie za cały spędzony wspólnie e, czas i rok, bo myślę, że w przyszłym tygodniu już nagrania nie będzie. Dziękuję i zapraszam Was do kolejnych spotkań ze mną w nowym roku, w nowej odsłonie. Całusy.